Cześć, tu ekipa Drop Zone. Na łamach tego podcastu porozmawiamy na temat minionych Mistrzostw Polski w Kill Teama. Był to pierwszy w historii polskiej sceny Kill Team 2021 turniej o tytuł Mistrza Polski. Największy z dotychczasowych i na pewno o najwyższą stawkę. Jest ze mną dzisiaj w studiu Łukasz Wisz, główny prowadzący tej imprezy.
No cześć.
Wiszu, Mistrzostwa Polski to był jeden z największych polskich turniejów w historii tego systemu. Jak wyglądał format takiego turnieju, gdzie i kiedy się odbył i przede wszystkim ile graczów wzięło udział w tym turnieju?
Odpowiem od końca. No, w turnieju wzięło udział 54 osoby. To najwięcej do tej pory w Polsce. Turniej rozgrywany był w Swissie, czyli w szwajcarskim systemie parowania naprzemiennym. I zagraliśmy 6 rund dla wszystkich i 2 rundy top 8. Zagraliśmy tak, bo chcieliśmy jakoś wyróżnić to, że to są Mistrzostwa Polski, że no jednak jakiś cut-off do top 8 musi być, żeby ludzie mogli powiedzieć, oj kurczę, zrobiłem top 8 na Mistrzostwach Polski, to jest fajne, nie?
Mhm. Czyli sumarycznie dla najlepszych było 8 rund. No i to jest dość dużo też dla tych parujących czach, bo już ja sam z doświadczenia widzę, co się dzieje na mniejszych turniejach przy czwartej, przy piątej, czasami rozgrywce, jak jest na przykład 5 rozgrywek, przy dwudniowych turniejach niektórych. A tu jeszcze było 8, także to była naprawdę bardzo kompetytywna, przynajmniej dla top graczy, impreza, na której mogli pokazać, że nie są tam z przypadku i że to nie tylko dobre paringi. Chociaż to też w jakiś sposób zawsze wychodzi. Prestiżu też dodała tutaj pewnie turniejowi obecność graczy z zagranicy, ponieważ nie tylko Polacy grają w tym turnieju. Jaki kraj reprezentowali ci gracze, którzy do nas przyjechali i jak odnaleźli się na naszych mistrzostwach?
Na Mistrzostwach Polski akurat mieliśmy kolegów z Danii, którzy trafili totalnym przypadkiem na nas i do nas. Głównie dlatego, że ktoś do mnie przypadkiem wysłał wiadomość, więc ja zacząłem z tymi ludźmi rozmawiać, powiedziałem, że słuchajcie, wpadnijcie, nie, bo to fajny event i tak dalej. Więc przyleciało paru kolegów z Danii. Podobało im się bardzo. Podobało im się bardzo, bo po pierwsze Polska jest naprawdę fajnym miejscem, żeby przylecieć, spędzić tu parę dni, bo chłopaki też powiedzieli, że przylecieli tu na urlop.
Okej, czyli urlop figurkowy, no w sumie można, czemu nie?
Tak. No, dla nich to nie jest duży koszt, bo Polska jest dalej relatywnie tania. Fajnie im się grało, bo u nich Kill Team dopiero powstaje, więc dla nich zobaczenie takiego dużego turnieju, jak to wygląda, pogadanie sobie z ludźmi, co i jak, też im trochę dało, więc obok wcześniej gości z Ukrainy, z Wielkiej Brytanii i Włoch dodaliśmy do swojego portfolia kolegów z Danii. Także bardzo fajnie.
Dania, która była totalnym zaskoczeniem, bo też tak <laughs> zdziwiłem, jak o tym usłyszałem. Włochy, Anglia i Ukraina.
Także to nie jest jeden kraj, jedna jakaś grupa, tylko jest kilka grup, które przyjechały do nas, także to też jest dla nas no niemały sukces, tak szczerze powiedziawszy, że taki duży turniej, no właściwie relatywnie duży turniej, bo oczywiście nie wiem, czy w USA chyba są tylko większe turnieje, tak szczerze powiedziawszy. Czy był jakiś większy, zawsze jakiś większy turniej przez Anglii? No, a w Anglii to mogą być turnieje przez GW na Daysach.
Idąc tym tropem, to cztery kraje, w których są największe turnieje, to Wielka Brytania, USA, Hiszpania i Polska. Kolejność jest totalnie losowa, ogólnie rzecz biorąc, ale no, Wielka Brytania z przyczyn oczywistych. US w sumie też, bo mają po prostu tam bardzo dużo ludzi.
No tak.
W Hiszpanii Kill Team jest mega popularny, też bardzo osób dużo tam gra. No i u nas na szczęście też ludzie się skrzykują i wpadają na nasze duże eventy, więc we wrześniu ubiegłego roku nasze MPki były największym eventem na świecie.
Także jesteśmy światowym liderem, można byłoby powiedzieć, także nic dziwnego, że nagle osoby zaczęły nas słyszeć nie tylko na skalę krajową, ale międzynarodową.
Tak. I też idąc za tym, co się działo na MPK-ach przez ilość osób, jako taką promocję, którą staramy się robić, otwierają się przed nami różne drzwi, bo i jesteśmy po rozmowach z ludźmi, którzy robili LVO i mamy jakiś tam kontakt z ludźmi bezpośrednio z GW, z Hiszpanii, z US, z UK. Także to nie jest tak, że Polska jest kill teamowym zaściankiem. W żadnym wypadku.
Ja właśnie jesteśmy z drugiej strony teraz, za ścianka dokładnie. I właśnie a propos tej ilości graczy, jak wyglądał w takim wypadku ogólny poziom graczy na Mistrzostwach Polski według ciebie? Był jakoś rozwarstwiony szczególnie? Czy to była sama top of the top, creme de la creme? Jest to w końcu właśnie przedstawienie naszej takiej sceny aktywnej Kill Teama. Było tam oczywiście kilku naszych graczy z zagranicy, ale większość bo to była Polacy. Jak więc sobie tacy Polacy radzą na turnieju tak długim i wymagającym jak Mistrzostwa Polski?
To odpowiem po kolei. Odpowiedź na pierwsze pytanie to tak. Wszystko to, co powiedziałeś, Kuba, jest prawdą. Były osoby, które grają for fun, dla których na przykład taki event to jest opcja na fajne spędzenie czasu, bo Kill Team dla nich to rozrywka, to jest pretekst, żeby pojechać przez pół Polski i spotkać się ze znajomymi. Były osoby, którym na wygrywaniu zależy, więc oni przykładają troszeczkę większą uwagę do tego, żeby ćwiczyć, osiągać wyniki i tak dalej. Więc turniej w moich oczach wyglądał normalnie. Tak, czyli było pełne spektrum graczy, co jest super, bo są gracze, którzy siedzą w tym od początku, są gracze, którzy dopiero zaczynają i przyjść na taki turniej to jest dla nich po pierwsze fajne doświadczenie, bo to nie jest coś, co widuje się na co dzień, bo póki co Drop Zone są jedynym tak dużym turniejem w Polsce.
Ale też jest to super okazja, żeby się po prostu nauczyć wielu nowych rzeczy, poznać coś, czego grając ze znajomymi w swoim lokalnym środowisku się nie doświadczy, bo po prostu nie ma tylu osób, żeby do pewnych wniosków dojść, czy pewne rzeczy zobaczyć. To jest super. Jak sobie ludzie radzili na takim długim, wymagającym turnieju, to zależy, bo 8 rund, tak jak mówiłeś wcześniej, to jest naprawdę ciężkie, czy może być ciężkie. Nie tylko ze względu, że trzeba myśleć, ale też ze względu, że trzeba myśleć przez 2 dni po na przykład tygodniu pracy, nie? Więc to może być wymagające. Dlatego też zdecydowaliśmy się na 6 plus 2, bo musimy pamiętać, że część osób też na turniej musi dojechać, muszą też wrócić po turnieju, także jest za tym trochę pracy i trochę czasu poświęconego na to, żeby do siebie dojść, żeby odpocząć i tak dalej, więc
Czyli ogólnie dla wszystkich to było na pewno 6 rund i cut-off dla dwóch ostatnich rund dla top 8. Czy uważasz, że to jest dobre rozwiązanie na takich turniejach?
uważam, że to jest jedno z lepszych, na które możemy sobie pozwolić, bo wiadomo, fajnie by było zrobić topkę grając na przykład best of three, żeby to było takie prawdziwe top 8. Niemniej jednak to nie jest szybka rozgrywka. Jedna gra trwa, no nie wiem, z półtorej godziny, może trochę mniej, jak ktoś gra sprawnie, ale jeżeli dodamy to wszystko do siebie, to wychodzi naprawdę bardzo dużo czasu, a wiesz, trzeba jeszcze wrócić, posprzątać po turnieju i to nie jest takie proste. Uważam, że na dwudniowym evencie 6-7 rund jest optymalne, bo wiesz, trzeba jeszcze zagłosować na jakieś aspekty hobbystyczne, trzeba coś zjeść. Nie można non-stop siedzieć i mucić w figurkach, więc uważam, że 8 godzin, znaczy, przepraszam, 8 rund to jest taki absolutny maks, które można zagrać, ale 6-7 to jest optymalna sprawa.
Mhm. Czy mówisz, że poziom był raczej wysoki, że była to top 8, które też miało rozstrzał punktowy prawdopodobnie z tego, co widziałem. Co myślisz jest jedną z lepszych takich naszych zwyczajów, które pomaga nam bardzo utrzymać tych graczy i szkolić nowych graczy do gry kompetytywnej, którzy tak dobrze sobie radzą?
Wiesz co, pierwsza rzecz to jest to, że jest do czego równać, bo Polacy grając w gry figurkowe reprezentują naprawdę wysoki poziom i to widać, a druga rzecz to jest budowanie community, które buduje się już dłuższy czas. To nie jest tak, że jednego dnia ktoś powiedział, o, zrobię sobie community i nagle mamy super community. Nie, to są tygodnie, miesiące, czasami lata pracy od podstaw, czyli od znalezienia lokalu, od tego, żeby się dogadać z tymi ludźmi, I też, żeby nowych ludzi uczyć i zachęcać do tego systemu, tak? Dlatego na przykład my robimy regularne akademie. Zachęcamy ludzi, żeby przychodzili. I przychodzą ludzie, którzy mają pojęcie o grze, chcą na przykład nauczyć się czegoś nowego, zrozumieć coś lepiej. Są osoby totalnie nowe, które szukają czegoś, a są też osoby, które szukają nowego systemu, bo grały w coś, im się, nie wiem, znudziło, chcą spróbować czegoś innego, więc spektrum osób, które się przewija w takich akademiach, jest naprawdę duże. I tych osób jest naprawdę na Kill Teamie sporo. To jest super.
No tak szczerze powiedziawszy, to była jedna z pierwszych akademii do gry bitewnej, o której słyszałem, więc uznaj to za nie dość, że dobry system, to jeszcze w starym Kill Teamie, w ten z 19 roku, kiedy organizowane były akademie przez osoby właściwie wchodzące w skład Dropzone'a. Też to było dla mnie dość nowe, więc okazuje się, że po tych kilku latach to przynosi plony, że to jest dobrze robione i że po prostu pomaga. Też myślę, że ze względu na to mamy tyle dobrych graczy, między innymi. Właśnie to jest moim zdaniem jeden z takich podstawowych rzeczy, że jak się wchodzi w system, to przychodzi się w jedno miejsce i wie się już wszystko. To jest takie spotkanie wprowadzające, to jest bardzo fajne. I jeżeli chodzi o ten turniej, który był Mistrzostwami Polski, był ogromny, miał wysoki poziom, był w fajnym miejscu, bo był właśnie w Dragonie, gdzie było też dość sporo miejsca. Mi się wydaje, że to chyba nie będzie nasz ostatni turniej na taką skalę, prawda?
Absolutnie nie. Bo wszystkie drop zony są dużymi turniejami, ale jeżeli chodzi o MPki, to można spodziewać się kontynuacji. Bardzo nam zależy na tym, żeby MPki były stałym elementem kalendarza turniejowego i będziemy się starać, żeby to kontynuować. Czy to MPki w singlu, czy drużynowo.
Mhm. I też rozważać, że tak powiem, mixed terrain, czyli część na octariusowych terenach normalnych z vantage pointami i tak dalej, i mix into the dark, czy może to będzie bardziej w jednym albo w drugim kierunku rozważane w przyszłości?
Osobiście ja nie jestem fanem ITD, bo po prostu nie przypadło mi to do gustu i też release tego złożył się, inaczej, nałożył się na MPki, które były już dograne i na ostatnią chwilę nie chcieliśmy nic zmieniać, więc mnie osobiście ominął ten hype na Close Quarter, Close Combat, więc tak naprawdę dla mnie nie ma różnicy. Preferowałbym Open, ale ITD jest fajne, ITD jest troszeczkę inne i wymaga od graczy, by byli jeszcze lepsi, więc na pewno będą to turnieje łączone z naszej strony.
No, jedynym problemem jest właśnie niewyrównana punktacja pomiędzy graczami znaczy grami rozgranymi na otwartym terenie, a na Into the Dark, ponieważ jest różnica punktowa w tym momencie, którą trzeba jakoś mitygować, czyli wysyłać albo równą liczbę dokładnie graczy na ten teren, albo jakoś stosować przeliczniki.
Już nie jest.
Już nie.
Już nie jest, bo jeżeli chodzi o ten rozstrzał, który był, on był podyktowany różnicami w misjach.
Bo tak jak mówisz, na ITD były misje, gdzie max można było zdobyć powiedzmy 12 punktów. Po prostu misja nie pozwalała na więcej, bo tak była napisana. A teraz ze względu na pakiet misji Critical Ops, który jest dostępny online'owo i który zrównuje punkty w ITD z punktami Open Play, ten problem zniknął. Więc tak, przez chwilę był z tym problem, natomiast GW wyprostowało to, wypuszczając misję.
Także, no tak, o nowym pakiecie misji jeszcze usłyszymy na pewno na łamach naszego podcastu. No i tak w sumie kończąc, jakie są twoje ogólne odczucia związane z tym turniejem? Czy organizacja tego typu turniej pomaga naszej scenie rozwijać? Czy jest to bardzo mały wzrost? Czy w ogóle Mistrzostwa Polski są potrzebne jako taka duża, sumująca to wszystko impreza?
I to pokrótce tak, na wszystko, o czym powiedziałeś, bo ze względu na to, że nie ma Organized Play od wydawcy gry, trzeba coś takiego organizować oddolnie. Uważam, że MPki są potrzebne, bo ludzie potrzebują dążyć do czegoś. Musi być jakiś sufit, nawet jeżeli ten sufit jest tak nisko jak MPki, to mając coś takiego, wiedząc, że można powiedzieć, ej, zrobiłem to po na Mistrzostwach Polski, ej, jestem mistrzem, wicemistrzem Polski, to może dla ludzi mieć jakieś mniejsze lub większe znaczenie, więc to jest spoko. Ja się osobiście bardzo cieszę z tego, że udało się zrobić turniej na ponad 50 osób, bo to jest bądź co bądź duży turniej w tak młodym systemie. Liczę na to, że Match Play od GW jakkolwiek powstanie i poza MPK-ami organizowanymi oddolnie będą jakieś eventy większe, mniejsze, czy Mistrzostwa Świata, Europy. Bardzo fajnie byłoby coś takiego zrobić, bo każda gra kompetytywna potrzebuje czegoś takiego. Wszędzie, wszędzie jeżeli system ma się rozwijać, to powinna być scena, nie wiem, profesjonalna, półprofesjonalna, żeby ludzie mieli do czego dążyć. Bo jeżeli tego nie będzie, to równie dobrze mogą przestać grać ludzie turnieje i grać sobie w kuchni w domu. A jak są turnieje, to jest fajnie, bo jest pretekst, żeby gdzieś pojechać, spotkać się z ludźmi, poznać nowe osoby, nauczyć się czegoś nowego, zobaczyć coś nowego. To jest fajne, tym bardziej, że community kill teamowe jest super. W community kill teamowym nie ma tego, co było w starym battlu. Nie ma takich spin, które potrafią być w turniejach czterdziestkowych, czy kiedyś były w X-Wingu. Nie, spotkałem się naprawdę przez ponad 2 lata z jedną taką dziwną, krzywą akcją jakoś lokalnie i zostało to zabite w zarodku w moment. Więc
No tak, my ogólnie bardzo pilnujemy swojego własnego community, staramy się graczy, którzy krzywdzą po prostu nas i innych graczy, izolować w ten albo w inny sposób. Głównie chodzi o oszukiwanie na turniejach, co jest nieistniejące w naszym community, ze względu na właśnie naszą politykę, ale też Ten system jest, jak mówisz, młody. Mam jeszcze dużo do zmasterowania, że tak powiem. Może jeszcze GW nam coś zmieni troszeczkę, jeśli chodzi o to, jeśli chodzi o jakieś tournament packi, o jakieś wytyczne, bo okazało się, że było w stanie nam, że tak powiem, wyrównać właśnie Into the Dark z Open Playem, jeśli chodzi o punkty, więc mamy duże nadzieję, że coś jeszcze powstanie tutaj pod budowanie community, budowanie turniejów, budowanie match play ogólnie.
Tak, GW ogólnie rzecz biorąc zrobiło bardzo duży postęp, jeżeli chodzi o po pierwsze rozmawianie z ludźmi, a po drugie słuchanie, co ludzie mówią. To jest bardzo dobre. Wiadomo, że nie jest to idealne środowisko, nie jest to tak, jak chcielibyśmy, żeby to było, ale jest, to jest, ludzie słuchają, nie odbijamy się od ściany, że tak powiem, my jako Kill Team na świecie, więc to jest super. I też nawiązując do tego, co mówiłeś, że pewne rzeczy są nieakceptowalne. Bardzo dużo osób, które gra w Kill Teama, to są osoby dorosłe, to są osoby, którym nie zależy na tym, żeby, nie wiem, się spinać, generować jakieś problemy i tak dalej, bo oni przychodzą pograć sobie po pracy, spędzić dobry czas. I też to jest dobre, bo młodzi ludzie, którzy wchodzą w figurki i zaczynają grać w Kill Team, bo Kill Team jest relatywnie tani, jest łatwo się go nauczyć w miarę i łatwo jest zachęcić osoby, żeby kontynuowały, też widzą takie zachowanie. To jest dobre. Bo widząc, że masz normalnego dorosłego człowieka, z którym możesz porozmawiać, który ci wytłumaczy coś, który ci powie, co możesz zrobić lepiej, jak to zrobić. Tak długo, jak będziesz chciał słuchać, będziesz chciał się uczyć, to jest super miejsce, żeby to zrobić. Super patent. Także to też pomaga nam pozyskiwać sponsorów, bo jeżeli są eventy, które przebiegają fajnie i widać, że ludzie się cieszą, że mogą przyjechać, pograć, nawet jeżeli nie wygrywają, bo nie wszyscy muszą wygrywać, tak? To jest spoko, bo możemy powiedzieć, słuchajcie, mamy 50 osób na turnieju, pokazujemy im zdjęcie i widzą ładnie pomalowane stoły, ładne figurki i tak dalej. To łatwiej jest zdobyć sponsora na taki event niż no, w innych sytuacjach, gdzie też czasami atmosfera wyprzedza, że tak powiem, event, nie?
Dobrze, czyli krótko podsumowując, Mistrzostwa Polski, które odbyły się u nas w Dragonie w systemie 6 plus 2 na pewno będą powtórzone w roku 2023. Na pewno będziemy dążyć do takich imprez dużych, które budują community. Na pewno będziemy się starać rozwijać, eliminować błędy, jeżeli jakieś powstaną, albo mitygować błędy na nas od góry narzucone, co mam nadzieję, że nigdy się nie stanie. I będziemy dążyć do rozrostu naszego community w ten sposób. Dobrze, dziękuję ci dzisiaj za dzisiejszą rozmowę. Ja nazywam się Jakub Luszewski i rozmawiałem dzisiaj z Łukaszem Wiszem.
Dziękuję.
Dzięki za uwagę. Cześć.
Hej.